Poetę zawsze interesował raczej nie człowiek umarły, nie trup jako taki, ale trup wydobyty z mogiły. Grzebanie zmarłego, zgodnie z tradycją, jest u niego ważne i konieczne, nawet za wszelką cenę, jak w Janie Bieleckim. Ale po etapie siadania na grobowcach, jak w grobie Agamemnona, czy na trumnach, jak w Mazepie, po etapie odwalania płyt grobowych, w poezji Słowackiego nastąpi czas rozgrzebywania mogił, rozkopywania kurhanów, w których grają liry, pękania trumien i rozmów z mogilnymi, którzy biorą na siebie dawno porzucone ciała. W tym kontekście taka, a nie inna koncepcja grobu dla najbliższych wydaje się również początkiem tej literackiej drogi. I teraz już przejdę do osobnej części prelekcji. Będę mówić o obrazkach powstałych podczas podróży na wschód, odbytej od końca sierpnia 1836 roku do czerwca roku następnego. Układają się one w osobną całość, w skład której wchodziło w sumie ponad 60 rysunków, szkiców i akwarel. We wszystkich opracowaniach dotyczących wschodniego wojażu Słowackiego, zarówno popularyzatorskich, jak tych naukowych, przytacza się cytat z jego listu do matki. Rysowałem wiele, słowa bowiem były niedostateczne do wydania wszystkiego, co uderzało w oczy. To oświadczenie poety, panującego przecież z największą swobodą nad słowem, nikogo jakoś nie zdziwiło. Co wydaje się tym bardziej nieprawdopodobne, kiedy przyjrzymy się rysunkom, które nie mogą być ani ekwiwalentem, ani nawet dopełnieniem tego, co Słowacki napisał bezpośrednio po podróży wschodniej. I ja będę do nich jeszcze wracać, tylko chcę tak przerzucić, żeby pokazać, jak w gruncie rzeczy sprawiają wrażenie błahych. Wśród zachowanych prac są wprawdzie i takie, które ilustrują fragmenty listów czy zapisy z tak zwanego dziennika podróży.
Na przykład notatce Nil, zachód słońca, chata z okienkami błękitu, żagle obeliskowe odpowiada rysunek nadnilowego budyneczku z ciemnymi i jasnymi oknami oraz z łódką o zwiniętym żaglu przypominającym obelisk. Jednak wszystkie obrazki w zestawieniu z tym, co wydane w słowach, okazują się znacznie uboższe, zaskakująco obiektywne, wręcz nijakie. To też cytowane zdanie poety należałoby potraktować jako usprawiedliwienie, dlaczego nie pisał, a nie jako rzeczywiste wyjaśnienie powodów rysowania. Na marginesie chciałam zwrócić uwagę, że ów ton usprawiedliwienia, tłumaczenia się z literackiego długu wobec zdarzeń i przeżyć tej podróży będzie się powtarzać w innych fragmentach korespondencji. Wydaje się, że jest to jeden z przejawów poczucia odpowiedzialności, czy nawet nadodpowiedzialności Słowackiego. Poczucia, które daje się wyczytać w różnych jego tekstach, a które tak często brano za pychę. Była to odpowiedzialność za swoje życie, aby, jak pisał, nie zejść niepłatnym dłużnikiem z tego świata, odpowiedzialność za matkę i za jej oczekiwania wobec syna, za poetów, za ojczyznę, za emigrantów, za cały naród, a w końcu nawet za ludzkość. <clears throat> Wracając do kwestii, dlaczego rysował, można jeszcze przyjąć, <clears throat> że przynajmniej niektóre rysunki zastępują opisy dziennika. Potwierdzałyby to właściwe dziennikowi podpisy i daty dzienne pod widoczkami. Prawie każdy z tych rysunków ma taką datę, które, zwłaszcza tymi, które ukazują zupełnie banalne fragmenty pejzażu obserwowanego z łódki. Z tym jednak zastrzeżeniem, że żaden z owych widoczków nie ma charakteru pospiesznej, skrótowej notatki dla pamięci, tak jak notatki tekstowe, a przeciwnie, jest starannie skomponowaną i wykończoną całością. I składa się na to, jak sądzę, kilka przyczyn. Rysunki w albumie Podróże na Wschód to w dużej mierze efekt poddania się przez Słowackiego różnym konwencjom, których był świadom i wobec których w tym, co pisał, potrafił się zdystansować. Najmniej chyba zdawał sobie sprawę ze skrępowania akademickimi regułami poprawnego landszaftu, które wyniósł ze szkoły. Świetnie natomiast wiedział, że umiejętności rysownicze są obowiązkowym składnikiem salonowej ogłady towarzyskiej. Wykorzystał to zresztą już po powrocie z podróży we Florencji, zapraszany do salonu księżnej Survilliers. Tam, jak pisał, czasem szkic ruiny w Egipcie pokazany zgrabnie przekonywa ją fałszywie, że gdybym chciał, to bym był malarzem. To fałszywie to jeszcze jeden dowód na to, że Słowacki wcale nie miał się za jakiegoś specjalnie znakomitego rysownika. Słowacki dokładnie też orientował się w prawidłach podróżowania, z których parokrotnie podkpiwał, głównie w podróży do Ziemi Świętej z Neapolu, a które przewidywały wyposażenie kufra czy tłumoka wojażera w przybory malarskie. Było to niemal tak oczywiste, jak dzisiaj obowiązek fotografowania podczas każdej wyprawy. A umiejętności rysownicze czy malarskie zdobywane w szkołach czy pod okiem prywatnych metrów przydawały się zwłaszcza po to, aby zarejestrować, że tu byłem. Dlatego na przykład Julian Ursyn Niemcewicz biadał: odwiedziłem Tivoli, Frascati, Albano. Jakże mocno żałowałem, żem nie umiał rysować. Ilekroć później powiększał się ten żal na brzegach Niagary, nad rzeką Hudson, zwiedzając tu i na drugiej świata połowie tyle pysznych widoków. Czyli jak widać, rysunek miał być głównie talentem przydającym się w podróżach.